Pierwsze pytanie brzmi, co robi mózg? Mózg to organ, który pozwala nam interpretować świat, w którym żyjemy i podejmować działania w celu przystosowania się do środowiska. Jak jednak rozwija się mózg? Jakie są różnice między mózgiem dorosłego i mózgiem dziecka? Dlaczego ważna jest wiedza na temat tego, jak rozwija się i działa mózg dziecka? Ważne jest, aby wiedzieć, jak rozwija się mózg, żeby wspierać rozwój funkcji poznawczych, umiejętności i zachowań emocjonalnych i w ten sposób pielęgnować zdrowy rozwój osobisty i stymulować rozumowanie. Wbrew temu, co można by sądzić, dzieci nie są pustym pojemnikiem, który można napełnić czym tylko zechcemy. Tak naprawdę każde dziecko wykazuje określone umiejętności i cechy psychologiczne, które zmieniają się w miarę rozwoju w ramach określonych etapów i ważne jest wspieranie tego rozwoju zgodnie z jego cechami. Rozwój mózgu wynika z różnych czynników funkcjonalnych, które wpływają na siebie wzajemnie w ciągłym, dynamicznym procesie adaptacji. Każda nowa umiejętność i każda zmiana wpływa na cały system, napędzając rozwój. Trzeba jednak podkreślić, że zdrowy rozwój emocjonalny, poznawczy i fizyczny jest możliwy, gdy zachodzi integracja różnych poziomów determinujących funkcjonowanie mózgu, począwszy od najbardziej podstawowych mechanizmów fizjologicznych, po poziomy wyższego rzędu, takie jak świadomość i samoświadomość. Zanim przyjrzymy się etapom rozwoju mózgu, trzeba zrozumieć, jaki jest i jak działa mózg osoby dorosłej. Dorosły mózg składa się z ponad stu miliardów neuronów. Neurony te połączone są niewielkimi łączami, które nazywamy synapsami. Każdy neuron może mieć wyjątkowo dużą liczbę synaps z innymi neuronami. Ich liczbę szacuje się na około sto pięćdziesiąt tysięcy miliardów. Przechodzenie przez synapsy informacji w formie impulsu elektrycznego to mechanizm, dzięki któremu mózg realizuje wszystkie swoje funkcje, od najbardziej podstawowych, takich jak ruch, oddech i postrzeganie świata na zewnątrz poprzez zmysły, aż po najbardziej skomplikowane, takie jak język, abstrakcyjne myślenie i zdolność rozumienia i interpretowania świata wokół nas. Dzięki obserwacji różnic fizjologicznych i funkcjonalnych w neuronach można zidentyfikować poszczególne regiony mózgu. Głębokie obszary podkorowe gromadzą informacje zmysłowe z ciała i regulują funkcje fizjologiczne, takie jak oddychanie, bicie serca czy sytość, oraz zapewniają przetrwanie organizmu. W mezolimbicznych regionach podkorowych występują obszary, w których opracowuje się ważne funkcje, takie jak motywacja, pamięć i impulsy emocjonalne. Wreszcie najpłytszą warstwę nazywa się korą i to tam ma miejsce większość aktywności mózgu. Tam przetwarzane są impulsy sensoryczne, język, ruch i myślenie.
Funkcje te przetwarzane są w różnych obszarach kory. Są obszary pierwszorzędowe, czuciowo-ruchowe, umożliwiające opracowywanie ruchów i wszystkie te impulsy pochodzące ze zmysłów, na przykład dotyku, wzroku i słuchu. Następnie są obszary przedczołowe, gdzie opracowywane są rozumowanie, planowanie i myślenie, a także obszary asocjacyjne, które łączą obszary pierwszorzędowe i umożliwiają integrację informacji z nich pochodzących. Wydajne połączenie poszczególnych obszarów mózgu jest też kluczowe do prawidłowego funkcjonowania dorosłego mózgu. W gruncie rzeczy wszystkie te różne obszary są połączone nie tylko dzięki obszarom asocjacyjnym, ale także przez strukturę podkorową o nazwie istota biała, która umożliwia połączenie oddalonych od siebie obszarów, na przykład obszaru przedczołowego, z pierwszorzędowymi obszarami czuciowo-ruchowymi. Formowanie się sieci neuronowej poprzez łączność krótkiego i dalekiego zasięgu ma kluczowe znaczenie, gdyż aktywność określonego obszaru musi być zintegrowana z aktywnością innych obszarów, aby możliwe było prawidłowe funkcjonowanie. Na przykład mózg mógłby widzieć, co dzieje się wokół, dzięki opracowywaniu impulsów wzrokowych w korze wzrokowej, ale obszar ten musi być połączony z innymi regionami, żeby wykorzystać informację wzrokową. Teraz mamy już wgląd w to, jaki jest dorosły mózg, zobaczymy więc, jak przebiega jego rozwój.